Symbol stanowiący motyw przewodni niniejszej wystawy pojawił się w przestrzeni miasta już w dwa tysiące czternastym roku. To właśnie wtedy, w pewien grudniowy wieczór, na elewacji budowanego wówczas wieżowca Warsaw Spire pojawił się świetlny znak mówiący Kocham Warszawę.
I love New York, I love Berlin, and I am Amsterdam are very famous slogans promoting these cities. And we said, what does Warsaw have? What can we do to promote Warsaw as a city? So we had the discussion with our team and they said, don't do it in English, be original and let's keep it in Polish. So they said, we call it KOCHAM Warszawa.
Napis ten był olbrzymi, każda litera miała ponad trzy metry wysokości, całość zajmowała trzy piętra i zlokalizowana została na wysokości ponad stu trzydziestu metrów. Sprawiało to to, że Kocham Warszawę było czytelne nawet z odległych punktów stolicy.
We have to make a lot of tourists coming to this place as well. So on the Plac Europejski, the European Square, which is down on the tower, we placed a big sign, KOCHAM Warszawa.
Ghelamco, budując swój pierwszy wieżowiec, postawiło na otwartą i pozytywną komunikację. Hasło Kocham Warszawę mieliśmy nadzieję, że stanie się nie tylko hasłem opisującym naszą działalność, lecz hasłem związanym ze stolicą i dynamicznym rozwojem. W momencie zakończenia budowy budynku Warsaw Spire znak Kocham Warszawę znalazł swoje nowe miejsce u podnóża budynku. Znajduje się tu do dziś.
And on the other side of the street, there is the famous Museum of Uprising, which is about the history, what happened in Warsaw. So when the people first see the history, they cross the street and see the modern Warsaw. And modern Warsaw is also a visit card for Poland, so see the modern Poland.
Tworząc znak Kocham Warszawę, e, stworzyliśmy także sondę, w której zapytaliśmy mieszkańców miasta, a także ludzi ją odwiedzających, za co ją kochają. Usłyszeliśmy takie odpowiedzi jak za cudownych ludzi, za wspaniałą atmosferę, za intensywność stolicy, za jej historię. W tym roku postanowiliśmy zapytać o to ponownie.
Kochamy Warszawę!
Wydaje nam się, że jest to świetna okazja do tego, żeby zobaczyć, jak na przestrzeni tych kilku ostatnich lat zmienił się wizerunek stolicy w oczach jej mieszkańców. Obie sondy można zobaczyć podczas aktualnej wystawy.
Fundacja Sztuka w Mieście powstała w dwa tysiące czternastym roku. Została powołana do tego, żeby organizować różnego rodzaju wystawy, wydarzenia, eventy. Dzięki fundacji młodzież oraz artyści mogą wymieniać się swoimi spostrzeżeniami. To między innymi dlatego rozpoczęła współpracę ze znanym ilustratorem Olinem Gutowskim, który przygotował dla dzieci bardzo popularne kolorowanki oraz wycinanki. Wszystkie te gadżety będziemy mogli zobaczyć na wystawie Kocham Warszawę, która właśnie trwa na Placu Europejskim tutaj w Warszawie.
Galeria Art Walk pojawiła się na Placu Europejskim w dwa tysiące szesnastym roku. Od tego czasu przygotowaliśmy już szesnaście oryginalnych wystaw, do których zaprosiliśmy ponad sześćdziesięciu artystów i artystek z całej Polski. Pojawiły się tam także akcenty warszawskie. Na wystawie Neon In z dwa tysiące szesnastego roku artyści z duetu Dulce Luce, czyli Ola Munzar i Grzegorz Sobolewski, przygotowali trzy neony, instalacje dotyczące lokalnej historii Woli. Dwa z nich można teraz oglądać na wystawie. Pojawia się także całkiem nowy neon autorstwa Kamili Mróz. Jest to jej własna artystyczna interpretacja znaku Kocham Warszawa.
Społeczna odpowiedzialność biznesu jest w D N A firmy Ghelamco, która skupiała się na promowaniu Warszawy i działań wokół Placu Europejskiego.